Cześć, tu Natalka i Kuba. Dzisiaj opowiemy Wam, jak będzie w kopalni kredy, która jest za nami. Nie zawsze mamy ładną pogodę. Na przykład zobaczcie, dzisiaj pada deszcz. Ale dobrze, że ta atrakcja jest pod dachem. Chodźmy. Chodźcie! Sprawdzimy, czy ta kreda maluje ręce. Maluje. Maluje.
Kuba.
Zobaczcie, ta trasa podziemna jest spora, zaraz zobaczymy ją na żywo, popatrzcie. Przed ym, wejściem do kopalni kredy musicie, musicie przeczytać regulamin, no bo na przykład jak jesteście chorzy, ym, regulamin wam powie, czy możecie wejść, czy nie. I jak ktoś się boi ciemnych pomieszczeń, może lepiej niech tam nie idzie.
Wejść i musicie wyjść.
Chcecie obudzić ducha?
Tak, tak.
To zastukajcie trzy razy mocno. Więc raz, dwa, trzy. Tradycji, proszę Państwa, stała się zadość.
Idziemy pod ziemię szukać ducha Bielucha.
Tu nie ma ducha Bielucha.
Tu jest, tu jest komora ducha Bielucha, ale tutaj go chyba nie ma.
Ta, jak my byliśmy, ta grupa była bardzo duża i chyba nawet za duża, bo jak byliśmy w środku grupy, w ogóle nie było słychać mm, pana przewodnika, a wyobraźcie sobie na końcu. Tak samo z duchem Bieluchem. On wszedł, a my go tylko słyszeliśmy. Tata nas próbował podnosić i, i, pró- i chciał, żebyśmy chociaż troszeczkę go zobaczyli.
Wody jednym
Panie przewodniku, dlatego niech pan pamięta, żeby dzieci ustawić w dobrym miejscu. Bo, bo my naprawdę chcieliśmy zobaczyć tego ducha.
A nie tak tylko że kawałek jego.
Na rynku. Obecnie na placu Łuczkowskiego ją tutaj wyeksponować. Między innymi mamy taką W tej kopalni nie mamy typowych
Jakbyście chcieli, możecie tutaj sobie kupić pamiątkę. Właśnie skończyliśmy zwiedzać kopalnię. Niektóre takie młodsze dzieci mogą się przestraszyć ducha, ale oprócz tego było bardzo fajnie. Kuba, jak ci się tam podobało?
Mi się tam bardzo podoba. Ja się tam w, w ogóle nie bałem, ale takie małe dzieci, które mają tylko jeden nożek, to mogą się przestraszyć i a i z rodzicami.
Uważajcie, żeby nie dotykać ścian, no bo możecie wybrudzić kurtki. Mamy pamiątki, ale to pokażemy wam w domu, bo tutaj pada. Pa, pa, do zobaczenia.
Pa, do zobaczenia.
Tak jak obiecaliśmy, teraz wam pokażemy nasze pamiątki. Tutaj mam długopisik z napisem chełm, który bardzo dobrze działa. Karteczki. Mm, I tutaj taki duszek, tutaj mam chełm napisane i inne rzeczy. Kuba, a ty co masz?
A ja mam ducha Bielucha, no byliśmy w chełmie, w jaskini ducha Bielucha w chełmie.
Ale ten duch chyba z czegoś jest zrobiony, ale z czego?
Z kredy. I, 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 w, i byliśmy w kopalni kredy.
Tak. Przejdźmy do ocen.
Poziom trudności. Tam trzeba było uważać, no bo, no bo ta podłoga nie była równa, tylko była trochę tak krzywo ustawiona i, i uważajcie, no bo No bo możecie się uderzyć, możecie się potknąć, możecie się przewrócić. I pan, i pan przewodnik mówi, uważajcie na głowę, no bo można się uderzyć, a tam jest ciemno.
A czasami było nisko.
Więc dlatego dla mnie trzy gwiazdki, a dla Natalki jedna.
Zmęczenie. Tam też było trochę chodzenia, schodów, ale schodów było naprawdę dużo. Chodzenia było dwa kilometry, no tak sporo. Dlatego dla mnie dwie gwiazdki, a dla Kuby trzy.
Zainteresowanie. Um, pan opowiadał legendy. Mi Natalce się to podobało, a mi się nudziło. Więc, więc, dla, więc dla mnie trzy gwiazdki, a dla Natalki cztery.
Cena. Rodzice mówią, że to jest w bardzo dobrej cenie, dlatego jedna gwiazdka. I jeszcze jedno, ubierzcie się ciepło, no bo pan mówił, że tam jest przez cały rok. dziewięć stopni. Fajnie, bo w zimie jest cieplej niż na dworze, a, w, a latem jest zimniej. <laughs>
I, i, i jeszcze jak jest jesień, to jest cieplej, a jak jest już wiosna, to zimniej.